Potem wam jeszcze pokażę tu Atlantyk, najlepsze minerały na świecie. O koledzy, tutaj następne trzy parki na sprzedaż. Są to starsze, młode do rozpłodu. Każdego wam pokażę. Now I show you three pairs for breeding. These are older pigeon for the breed. Nun zeige ich euch Jungtauben zum Verkauf, ältere Jungtauben, drei Zuchtpärchen zusammengestellt. Willkommen auf meinem Video. Tutaj pierwszy gołąb. Jest to Stichelbaut, Inbred dwanaście razy pierwszy konkurs w Szwajcarii. Moje gołębie w Szwajcarii super lecą. Tutaj jest samiec Ferbart, Inbred. Tutaj jest samiec Ramzes Inbred. Przepiękny Ramzes, czerwony szali. Tutaj Ramzes samiczka, wnuczka sławnego Ramzesa. Tutaj jest inbred na sztampara samiczka. I jeszcze jedna Ferbart samiczka inbred, co mają mistrze Polski, jak dwukrotny mistrz Polski. Nie do pokonania rekord na moich gołębiach. Wszystko z tych Ferbartów. Zapraszam na film. So, zaczynamy od Stichelbauta. Teraz wam mówię. Aj, te upierzenie też mają super. Patrzcie, koledzy, w tych moich produktach. Co wspaniałego, że to błyszczy. Numer tego gołębia jest osiemset trzydzieści. So, to jest ten samiec. Inbred na Stichelbaut. dwanaście razy pierwszy konkurs. Z dwóch stron Stichelbaut. Na średni i daleki dystans. This is a Stichelbaut, purebred for middle and long distance. From my top breeders, over twelve first prize in Switzerland with my pigeon. We Szwajcarii więcej dwanaście razy pierwszy konkurs moimi gołębiami. Znacie to z filmów, tam jest też film nagrany z mistrzem narodowym Szwajcarii. Wtedy jak odbierał gołębie we Belgii, z Brukseli na tej międzynarodowej wystawie. So.
To jest ten samczyk. A do niego naszykowałem piękna samica Verbart. One moment, now I show you the hand for this cock. On jest masywny, silny samiec. To dla niego pasuje ta samiczka, trochę mniejsza, średniej wielkości, Verbart. osiemset osiemdziesiąt osiem. osiemset osiemdziesiąt osiem. For him I chose this the Clark Verbart hen, beautiful Verbart inbred. Kulbacki, fifteen first prize, son of Verbart, eight first prize, Wandelar. Verbart miał piętnaście razy pierwszy konkurs, syn osiem razy pierwszy konkurs. Macie tu wszystko inbredy. Stichelbaut inbred i samiczka Verbart inbred. Z takich połączeń wychodzi super. Chodź tutaj, chodź. Oj, z adresówką. Z adreskiem. O, już grucha do niej, look. Już przyjął ta samica. Zresztą to młode, to jest młody gołąb. Patrzcie, jaki na moich produktach, jakie to dojrzałe jest. I każdy, co ma moje produkty, jest zadowolony i każdy to samo widzi, jak szybko te gołębie dojrzewają. A z lotów jakie wyniki. Teraz dzwonił do mnie hodowca, lotuje metodą gniazdową, a jest na ósmym miejscu. I miał teraz trzeci najlepszy wynik w oddziale. Takie wyniki moimi gołębiami. Takie wyniki na moich super produktach. I to nowy hodowca. I lotuje metodą gniazdową. Mimo to jest takie super wyniki. So, ta parka jest na sprzedaż. Jeżeli jesteś zainteresowany, daj mi znać. Numery znasz. Zaznaczę i od razu wysyłam. Non-stop wysyłki na cały świat. I następny tydzień jadę do Ameryki. Jeżeli chcesz z Ameryki te gołąbki albo z Kanady, nie ma problemu, wszystko wyślę następny tydzień. Jest jeden transport. Lepiej dla was. Wszystko razem zabiorę i jadę. If you are from America or Canada and you lo love this pair, no problem. Next week is a transport. So. Teraz pokażę wam następny. Now show you the next. Ja mam samca Ferbarta osiemset trzydzieści siedem. Też na adresówce, bo tym wszystkim inbredom, jak tutaj widzicie, Stichelbaut i Ferbart, wszystkim nakładam już adresówki, bo co do rozpłodu. osiemset trzydzieści sześć, osiemset trzydzieści siedem. Te Clark Ferbart, takim białą plamką nad okiem jednym.
Chodź. Przepiękny samiec, super zbudowany. Fajnie w formie te gołębie, to widzicie od razu, jak się to błyszczy. No chodź, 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 chodź. I przy nagrywaniu nie używam żadnego światła, tak jak jest w naturze. Mimo to te gołębie super się błyszczą. Już mamy wieczór. I don't use light here, it's all in nature. Ich benutze hier kein Licht, kein Licht bei der Aufnahme, aber die Tauben präsentieren sich prächtig. Dank Kulbacki Produkte. So, to jest ten samiec für Bart. Zaraz pokażę wam samicę do niego. Wybrałem tą samiczkę tysiąc sześćdziesiąt cztery. Piękna wnuczka Ramzesa. For him I chose this hen, granddaughter of the famous Ramses. Takie zdrowe. Silny byk Stichelbaut.
Co? Teraz następna parka. Tutaj mamy samca Picasso. Picasso dlatego, że on tak wygląda, jakby go jakiś malarz namalował. dwadzieścia trzy sześćdziesiąt sześć. Jest on z grudnia, jest to młody z grudnia, z obrączki zero dziewiętnaście, bo w grudniu jeszcze byli starsze obrączki. On już też idzie w parę, silny byk. Też adresówka Ramzes, inbred na sławnego Ramzesa. So, tu mamy Picasso, Picasso, Beautiful Ramzes, Grandson, wnuk sławnego Ramzesa. A do niego wybrałem samiczka inbred Sztampara. To będą dwa kuzyny razem, bo on z jego krwi jest Sztampara, samiczka. I w tej samiczki z dwóch stron krew jest Sztampara. Co wspaniałego będzie. Patrzcie, jak one się błyszczą. To są młode, ale jak roczne. Starsze młode. Ten jest z grudnia, ten całkiem starszy. Picasso. Teraz pokażę wam samiczkę od niego. I show you the hen from Picasso. Picasso, co wybrałem? Numer tysiąc dwadzieścia pięć. Piękna inbred na sztampara. Ona też wygląda jak nasz tam samica. To jest białolotka, białogłówka. Co? Obróć się, fajnie nam tu. A, zobaczcie sobie, ta piękna samica. Wow, jak orzeł. Fajnie, spokojna. Tu mamy Ferbartkę, tu mamy Ferbarta, tu mamy Ramzesa, wnuka, tu mamy Stichelbaut i tu inbred znowu Ramzes samiczka. So, tu jest ona, a tu jest Picasso. I te dwa tak razem spasz, jeżeli chcesz. Możesz i Ferbarta sobie wybrać do tej samiczki sztampary. Albo te dwa samce i na zmiana zmieniasz jajka, albo te trzy samce z tą samiczką i potem będziesz miał kuzynę i między sobą będziesz dalej krzyżował. Będziesz taką linię sobie prowadził jak Jansen. Wybór należy do was, koledzy. Możliwości jest tu wiele. Te gołębie to są z najlepszej jakości na świecie. Takich zdrowych gołębi nigdzie nie znajdziecie. Są najzdrowsze gołębie w internecie.
A na tych produktach to bomba. One i tak przez kilka generacji, od początku, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku prowadzimy hodowlę i, nie, i bez chemii, ale teraz jeszcze na tych naturalnych produktach to całkiem eksplozja. To i u was widać. Nawet wasze, nawet wasze gołębie odżyli. Macie super fenomenalne wyniki. A jak dołączyć jeszcze moja krew gołębi, to całkiem, to, to całkiem nie będą te mistrze wiedzieć, co się dzieje. Albo jeżeli jesteś mistrzem i chcesz ulepszyć swoje stado, jeszcze upiększyć i ulepszyć zdrowotność i witalność i szybkość, możesz śmiało je skrzyżować na swoje najlepsze gołębie. So, Stampara Lady, Verbart, Stichelbaut inbred, Ramses inbred, Ramses inbred i Verbart inbred. Wybór należy do was. Prawie wszyscy mają adresówki i ani jeden gołąb tutaj nie ma piórojadów. Ani jeden. Na tych moich produktach to jest taka witalność, że te piórojady nie mają żadnych szans i inne. Teraz dostawają mój super produkt na robaki jeszcze i na kokcydiozę. Naturalne to już wszystko. Jeszcze lepiej się wzmocni to. I następny tydzień jeszcze zaszczepię na paramyksowiroza. I gołębie są idealne, gotowe do następnych lęgów w styczniu. Ło, ło. Samiczka, samiec Picasso, Stichelbaut, Verbart samiczka, Verbart samiec, samiczka Stampara. Pozdrowienia. One hen, Stampa inbred, Deklak Verbart Jansen inbred, Cock, Hen, Verbart inbred, Purebred Jansen, Stichelbaut inbred, Ramses inbred, is Picasso, Cock, and here is the hen, Ramses, grandchild of famous Ramses.
Also hier habt ihr ein Weibchen Stammparer, Stamper. Hier habt ihr einen Vogel Verbat, ein Vogel Stichelbaut, ein Weibchen Verbat, ein Vogel Picasso, Ramses Inbred und Ramses Inbred Weibchen. So, teraz wam jeszcze pokażę. dziesięć dwadzieścia pięć. Sztampara samiczka inbred. I jak każdy mój gołąb. Tu żadnych piórojadów. Wszystko w naturalny sposób. A w jaki to zadzwoń. Mam fenomenalne produkty. Ramses Inbred dwadzieścia trzy sześćdziesiąt sześć, dziewiętnasty rok, młody z grudnia. To wszystko już tu wam prezentuję, idzie w parę. Ramses Inbred. Tak samo jak każdy mój gołąb, bez piórojadów. Czyściutkie, tak jak się należy. Piękny samczyk Picasso. This is a famous Picasso. Jeszcze ma cztery do końca tylko. Na adresówce niebieskiej. Coś pięknego. Tu mamy Stichelbauta osiemset trzydzieści. To jest wszystko fajnie leży w ręce, pięknie zbudowane. Ogon jedno piórko. Ogon jedno piórko. Fajne, czyściutki.
To jest czysty Stichelbaut inbred. I tak jak wszystkie moje gołębie, czyściutkie, bez, bez żadnej piórojady. Takie zdrowie. Czyściutkie, fajne. To jest ten Verbart samiec z Janzenów inbred. Numer osiemset trzydzieści siedem, osiemset trzydzieści siedem z adresówką. Też fajny, czysty, bez piórojadów. Piękny Verbart. Bardzo szybkie gołębie, twarde. Jak to powiedział dwukrotny mistrz Polski, czym dalej to lepiej. Bardzo twarde. I z maratonów. Cała grupa Verbartów, wszystkie razem. Samczyk to był osiemset trzydzieści siedem. Teraz Ramzes samiczka, inbred. This is Ramzes hen, inbred. tysiąc sześćdziesiąt cztery, one thousand sixty-four. one thousand sixty-four. Jeszcze ma pięć do końca tylko. Jak wszystkie moje gołębie. Bez piórojadów. Czyściutko, zdrowe, witalne. Na produktach życia. Zo. I ostatni, the last. Piękna Verbart samiczka. Laleczka. Jak malowano. Wszystkie białe nosy, se błyszczy to wszystko. O, jakie fajne skrzydło. Fenomen. Czysta Janzenka, Verbart. Z tych Janzenów, co bazował Janzen, Verbart i Deklak. U trzech sławnych hodowców. Na tych gołębiach one bazowali. Na Verbartach. A Verbarty są tylko u mnie.
Czyściutko, fajne. I też bez żadnej piórojady, nic. Zapraszam do współpracy. Mam super gołębie i super produkty. Przekonaj się sam. Zamów sobie najmniejszą ilość produktów i zobaczysz efekty u twoich super gołębi. Mam mleko, smoła, śmietanka, grzyby, petogeny, kamikaze, Atlantis, minerały z Morza Czerwonego, mieszanka mineralna, elektronik, magnez, kalcjum, osiem specjalnych ziół i sześć owoców morskich. To jest lepsze niż dla ludzi nawet. I wszystko jakość apteczna, koncentraty. Smoła, koncentrat omega, koncentrat diesel, na płodność, na szybkość, witalność. Przed, przed sadzeniem i po locie smoła, w środku tygodnia omega i po locie od razu diesel i omega. I super środek mam naturalny na robale, robaki i na kokcydiozę. Wszystko naturalne rzeczy, ale działają super. <laughs> Współ, współpracujemy nie tylko z hodowcami gołębi, ale także i drobiu, królików, kaczek i wiele, wiele więcej hodowców stosuje moje produkty. Tam na internecie znajdziecie na moim kanale na YouTube więcej niż sto wywiadów. Następne wywiady też mam już nagrane, w wolnej chwili wam wstawię potem. sto procent zadowolonych klientów.
Pokażę tu Atlantyk, najlepsze minerały na świecie.
Lekarstwa gołębiom profilaktycznie to początek końca twojej hodowli, a lekarstwa przy wychowie młodych to już jest koniec twojej hodowli. Kto tego nie pojmuje, nigdy dobrze nie zalotuje.
Pigeon coming. Look. Full tempo.
إذا كنت من محبين الحمام الزاجل وتبحث عن السلالات الأصيلة، فنحن نمتلك أفضل وأنقى السلالات العريقة. وإذا لم يحالفك الحظ بالفوز فنحن نساعدك على إيجاد الطريق الصحيح، إذ لم تمتلك الحمام الجيد لا يمكنك إيجاد الطريق الصحيح للفوز. نستطيع الوصول إليك في جميع أرجاء الوطن العربي.
سلام خدمت همه علاقمندان به پرورش کبوتران مسافتی. من یکی از دوستان آقای کولباکی هستم، پرورش دهنده معروف کبوتران مسافتی توی آلمان. همونطور که می‌دونید آقای کولباکی یکی از پرافتخارترین پرورش دهنده های کبوتران مسافتی توی آلمان هست. افتخارات آقای کولباکی مقام قهرمانی آلمان، مقام نایب قهرمانی آلمان و یه سری افتخارات دیگه است. توی کلابی که آقای کولباکی حضور دارن، بین ده تا کبوتر اول هشتشون از کبوتران آقای کولباکی هستن. خدمت دوستان علاقمند به خرید که داخل ایران هستن می‌تونن از طریق WhatsApp یه text به من بدن تا اطلاعات بیشتری در خدمتشون بذارم. شماره WhatsApp من صفر چهل و چهار هفتاد و هفت شصت و سه ششصد و سه صفر پنجاه و هشت هست. موفق و پیروز باشید.